Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva, jeżeli chodzi o polskie wydania komiksów od wydawnictwa Egmont. I dziś muszę na samym początku Was przeprosić za długie zwlekanie, długie oczekiwanie, ale w końcu przybywam do Was z piątym tomem serii komiksowej Darth Vader od Grega Paka zatytułowanym Cień Cienia. Przepraszam, że zwlekałem, ponieważ tom ten miał tak naprawdę premierę swoją już w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, natomiast na skutek um, świąt Nowego Roku, zamieszania wośpowego, innych ogólnie rzeczy oraz ogólnej mojej niechęci do serii komiksowej Darth Vader, odwlekałem, zwlekałem, no ale nie mogę już w pewien sposób tego odkładać na nieskończoność w przyszłość, tak więc moi drodzy, w końcu się dzisiaj będę tym tematem zajmował. I najpierw na początek oczywiście recenzja jest em, bezspoilerowa. Um, Możecie oczywiście skakać sobie po poszczególnych sekcjach em, tej recenzji na YouTube, jeżeli chcecie przejść do samego zakończenia, gdzie staram się jak najbardziej w skrócie podsumować to wszystko i powiedzieć, czy warto, czy nie warto, to oczywiście zachęcam. Natomiast jeszcze jest jedna mała uwaga. Jeżeli chociaż trochę w miarę na bieżąco komiksowo em, słuchacie moich recenzji, no to doskonale wiecie, że ja za tą serią komiksową absolutnie nie przepadam. Ale jako że nie popadajmy w fatalizm i a, jakby ze względu na to, że długo zwlekałem z tą recenzją, dziś postaram się naprawdę jak tylko mogę być nie tyle na pozytywnie nastawiony, co obiektywny. Postaram się w pewien sposób spróbować spojrzeć na ten komiks zarówno ze strony jego wad, czy też powiedzmy jakichś niedopracowań, jak i również z drugiej strony na to, co może rzeczywiście działać i spróbuję w jakiś sposób nie być bardzo, bardzo stronniczy, chociaż nie obiecuję, że uda mi się to oczywiście w stu procentach. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie do dzisiejszego spotkania z tomem Cień Cienia. No i oczywiście, moi drodzy, zaczynamy od przeglądu zawartości tego tomu, jak i również krótkiego opisu fabularnego. No i tak jak wspominałem wcześniej, mamy do czynienia z piątym tomem komiksowym serii Darth Vader od e, Grega Paka, a dokładnie rzecz ujmując od zeszytu dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego włącznie, czyli dostajemy taki standardowy pięciozeszytowy tom z jednym arkiem historycznym e, w jednym polskim wydaniu. No i oczywiście, jak już możecie się domyśleć, jest to kolejna e, część tej historii, więc e, raczej należy znać to, co działo się w poprzednich tomach, chociaż nie jest, chociaż jest to całkiem zgrabnie mimo wszystko zaprezentowane, ponieważ punkt wyjścia jest taki, że Sabe domyśla się albo jest niemal pewna tego, że Darth Vader to Anakin Skywalker na skutek rozmowy z nim, na skutek e, jego priorytetów w tej serii komiksowej jak i również na skutek jej własnego śledztwa. I ona na samym początku tego tomu e, informuje Vadera, że je, chce przekonać się, czy on rzeczywiście nadal jest tym Anakinem Skywalkerem, czy tak jak e, Padme w swoich niemal ostatnich słowach e, twierdzi, że twierdziła, że jest w nim nadal dobro, i informuje go, że na jednej z imperialnych planet znajdują się e, byli niewolnicy z Tatooine. Tutaj mamy nawiązanie do serii książek e, trylogii o Padme, gdzie Sabe, między innymi Sabe, e, pomagała wydostać niewolników z Tatooine, e, oczywiście w czasie wydarzeń e, z prequeli. No i w pewne i ta e, kolonia tychże niewolników już wyswobodzonych e, cierpi obecnie pod panowaniem pani gubernator imperialnej, która teoretycznie jest po imperium, po stronie imperium, ale e, uciska ich pod e, wpływem szkarłatnego świtu, który oczywiście powiedzmy przekupił ją, czy na jej działanie, e, czy zmusił ją do działania. No i Sabe przedstawia mu sytuację, że z jednej strony jako imperialny możesz zaprowadzić porządek i pokonać po raz kolejny Szkarłatny Świt, a z drugiej strony możesz udowodnić przede mną, że rzeczywiście e, jest tobie jakiś cały czas to dobro. No i Vader zgadza się na to, no i rozpoczyna się tak naprawdę nasze działanie, które z jednej strony e, prezentuje nam walkę Dartha Vadera i reszty jego ekipy z zbuntowaną panią gubernator, która okazuje się ma nieco więcej rzeczy przygotowanych jako niespodziankę dla Vadera, a z drugiej strony mamy znów wątek wszelkiego rodzaju retrospekcji, wspominek, ponieważ Darth Vader a, spotyka, można powiedzieć, dawno niewidzianych swoich kumpli z Tatooine i przez całe pięć zeszytów obserwujemy i oglądamy, czy właściwie Darth Vader rzeczywiście nadal gdzieś tam w głębi duszy jest tym Anakinem, czy ostatecznie poddał się ciemnej stronie mocy. No dobrze, moi drodzy, tak więc teraz przejdźmy do ogólnego, bezspoilerowego, chociaż <laughs> będzie to dosyć ciężkie, ale jednak omówienia tego tomu. I zacznijmy od tego, co rzuciło mi się najbardziej w oczy, bo oczywiście, jasne, jeżeli ktoś sięga po ten tom um, całkowicie samodzielnie, to może zadać sobie jedno wielkie pytanie na samym początku, co tu robi Sabe, e, co tu robi Ochi of Bestoon. A, I jasne, pewnie jest to zaskakujące, ale czytając ten tom doszedłem do wniosku, że jest on zaskakująco samodzielny. Oczywiście cały tom pięć zeszytów składa nam się w ark historyczny, który, które zazwyczaj są w miarę, powiedzmy, zamknięte, ale w przypadku tego tomu naprawdę jest to solidne. Jakby ten tom rzeczywiście działa dosyć samodzielnie. Tak więc odpowiadając na takie pytanie na początek, czy można czytać to samodzielnie, Na upartego można. Znaczy się na upartego w taki pozytywny sposób, że rzeczywiście ta historia jest spójnie napisana w ramach pięciu e, zeszytów, które tutaj dostajemy. Oczywiście najlepiej znać poprzednie tomy e, i, i zrozumieć, e, o co chodziło ze śledztwem Sabe i dlaczego właściwie Sabe tutaj istnieje i tak dalej, i tak dalej. Ale pod tym kątem e, ten tom działa zaskakująco dobrze. Natomiast z drugiej strony, i staram się być jak najbardziej obiektywny, ten tom może mieć, ma kilka plusów. Po pierwsze, um, wszelkiego rodzaju nawiązania, powiązania z innymi pozycjami z e, Gwiezdnych Wojen, czyli tak jak wspominałem, trylogia Padme, e, cały wątek ratowania niewolników z Tatooine, jak i również połączenie tego e, w pewnego rodzaju konfrontacji z Darthem Vaderem. No bo tutaj mamy cały czas ten wątek Sabe, która no jest <laughs> niemal żywym przypomnieniem, znaczy dosłownie żywym przypomnieniem i wspominką o Padme i pewnego rodzaju walka o duszę e, Anakina Skywalkera, czy też Dartha Vadera, która jest fundamentalnym podstawą całej tej serii komiksowej. I tutaj mamy z jednej strony Sabę, która jakby w pewien sposób cały czas stara się być wierna swojej królowej. Mimo śmierci Padme, ona cały czas gdzieś tam wierzy w nią, widać jej e, powiązanie, um, która stara się w pewien sposób ratować Vadera, czy też raczej ratować Anakina i przekonać się, czy rzeczywiście on jest tą osobą. Z drugiej strony mamy Dartha Vadera, który jasne, w tym komiksie jest koksem, jest przepakowany i stara się co chwilę nam pokazywać, jaki to jest epicki niesamowicie. Z drugiej jednak strony mamy te pewnego rodzaju rysy na tym pancerzu. Widzimy e, może nawet nie tyle przemianę, co widzimy, że to nie jest tak, że mamy do czynienia z Darthem Vaderem, tylko jest to ten Darth Vader z pewnym procentem Anakina Skywalkera, który ma cały czas wątpliwości, więc ten konflikt jest tutaj obecny. Jeżeli lubicie em, takie podejście, jeżeli podoba wam się ten aspekt, to wydaje mi się, że to może nawet nieźle zadziałać. Z drugiej jednak strony jest to komiks, który na upartego stara nam się cały czas pokazać, że Darth Vader jest epicki, jest super. I praktycznie co zeszyt musi wyskakiwać nam jakieś zagrożenie, muszą wyskakiwać nam jakieś potwory, muszą wyskakiwać nam jakieś absurdalne rzeczy związane z Szkarłatnym Świtem, czy też z Imperium, które zdradza Imperium, ludźmi z Imperium, którzy zdradzają Imperium i dołączają do Szkarłatnego Świtu, co momentami jest już wręcz komediowe. Kiedy poznajemy tak naprawdę fabułę, co dzieje się na tej planecie z naszymi um, byłymi niewolnikami, dlaczego oni byli siłą brani do pracy na rzecz um, Imperium i kiedy później widzimy, dlaczego to się działo i kto tak naprawdę za tym wszystkim stał na samym końcu tego tomu, Nie jestem w stanie tego brać na poważnie. Nawet jeżeli założyłbym w pewien sposób, że dobrze, rzeczywiście punktem wyjścia jest to, że Sabe próbuje uratować czy odkupić duszę Dartha Vadera i, i przekonać go, że nadal jest Anakinem Skywalkerem. Bardzo ryzykowne, bardzo trudne, ale możliwe, owszem. O tyle potem, kiedy dostaję te sekwencje akcji, rozwinięcie fabularne, to nie wygląda absolutnie przekonująco, to nie wygląda dobrze. To bardzo często e, pachnie bardzo tanim, takim nostalgicznym nawiązywaniem do prequeli, które pojawia się dosyć często, jak i również z drugiej strony e, odkrycia, czy, czy powiedzmy zagrożenia, przed jakimi staje Darth Vader, są absurdalnie niepasujące, e, do, może nie tyle niepasujące do świata Gwiezdnych Wojen, ale kojarzą mi się niesamowicie z e, trochę legendami, czy też z takim ogólnym podejściem, że Imperium co chwilę z kieszeni wyciąga kolejną super broń, super technologię, która e, gdyby była wszędzie stosowana, to powiedzmy nie byłoby żadnego problemu, a tutaj nagle się pojawia nie wiadomo skąd pani gubernator małej jednej planety, która okazuje się, że dysponuje czymś tak niebezpiecznym, że no mogłoby od- przemienić całą, powiedzmy, szalę walki w galaktyce, ale z jakiegoś powodu używa tego tylko i wyłącznie przeciwko Darthowi Vaderowi. No i tak jak mówiłem na samym końcu, kiedy dowiadujemy się, kto tak naprawdę za tym wszystkim stał, to naprawdę zadajemy sobie pytanie, po co i dlaczego. I to jest, to jest właśnie ten problem z tym, z tą serią, ale dobra, skupmy się na tym tomie. Z tym tomem, że to nie jest tak, że punkt wyjścia, założenia, jakaś baza jest całkowicie zła. Jest ryzykowna, jest trudna, owszem, ale jest możliwa do osiągnięcia. Ja sam jestem, jestem zwolennikiem raczej podejścia tego, że kontakt Vadera z synem przede wszystkim go przemienia między epizodem piątym a szóstym. No ale dobra, twórcy postanowili pójść w nieco inną stronę, rozumiem, jasne, ale to nie działa. To po prostu jest wpakowane w taką ilość absurdu, głupoty, dziwności na, i wkurzających elementów. Ochi of Bestoon patrzy na ciebie, który ma teoretycznie być tym takim cwaniakowym łowcą nagród i tak dalej, ale w pewnym momencie Sabe do niego mówi, żeby się po prostu zamknął i mam totalnie ochotę praktycznie cały czas mówić Ochiemu dokładnie to samo, bo jest to najzwyczajniej w świecie męczące. Teoretycznie przemiana Vadera jakaś tutaj następuje, teoretycznie jakieś kolejne kroki widzimy, ale to nie jest... Vader przez większość czasu po prostu musi być edgy, on musi być potężny i tyle, i nikt nic mu nie będzie mówił i to jest... To jest... To moim zdaniem Greg Pak nie robi dobrej roboty, jakby próbuje, stara się i owszem, fajnie, ale niestety nie działa to dla mnie przekonująco, chociaż mogę zrozumieć, jeżeli ktoś mi powie, że rzeczywiście to e, uderzanie w te takie bardziej sentymentalne aspekty Dartha Vadera może się komuś podobać.
No dobrze, teraz, moi drodzy, część a, graficzno-wydaniowa, polsko-wydaniowa i zacznijmy od tej drugiego aspektu, bo tutaj jest nieco łatwiej. A, mamy standardowe polskie wydanie komiksów gwiezdnowojennych od Egmontu. Tyle mógłbym powiedzieć. Pięć zeszytów, e, e, grzbiet w odpowiednim kolorze, jeżeli chodzi o napis Star Wars, na samym końcu zbiór alternatywnych okładek, na początku każdego e, zeszytu dostajemy okładkę i tytuł konkretnego zeszytu, więc tutaj jak najbardziej jest w porządku. Jest tylko jedna mała rzecz, znaczy dosyć zaskakująca rzecz, ponieważ po raz kolejny zeszyt, tom ten tłumaczył Jacek Drewnowski i znalazłem błąd. Znalazłem błąd w tłumaczeniu, który był dla mnie dosyć zaskakujący, ponieważ w pewnym momencie e, mamy sytuację, że jedna z postaci jest przygnieciona przez zbiornik, czyli w języku angielskim tank. Um, I to samo słowo, oczywiście jak wszyscy chyba doskonale wiemy, oznacza również w języku angielskim słowo choke. I to, to tłumaczenie zostało zastosowane w tym tomie, co nie ma sensu. Znaczy się, my doskonale widzimy na grafikach, na, na kadrach, że ta postać jest przygnieciona pod zbiornikiem, a nie czołgiem, ale i tak to zostało w ten sposób przetłumaczone, więc e, nie wiem, czy pośpiech, czy jakaś nieuwaga w korekcie, ale jest to jedyny błąd, taki powiedziałbym tłumaczeniowy, który przynajmniej mi rzucił się jakoś znacząco w oczy. Poza tym mamy jak najbardziej w porządku zrobioną robotę. Muszę przyznać, że nawet Ochi of Bestoon po polsku jest bardzo dobrze e, denerwujący. Znaczy się, no jest denerwujący, ale jest to zrobione w taki sposób, że jest to w jakiś, jest to przekonujące, więc to działa jak najbardziej, więc polskie wydanie znów na plus. Natomiast z drugiej strony, jeżeli chodzi o rysunki, mamy dwóch rysowników. E, głównego rysownika tej serii komiksowej, czyli Rafaela Jenko, który tworzył ilustracje do zeszytów dwudziestego trzeciego oraz od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego oraz Marco Castiello, który rysował dwudziesty czwarty zeszyt. I pan Marco robi lepszą robotę. Nadal nie są, znaczy nie są to jakieś wybitne rysunki, bym powiedział, ale zaskakująco dobrze to się oglądało, kiedy porównamy z tym, co dostaliśmy wcześniej czy później. Natomiast, no niestety, główne rysunki, czyli Rafael Janko, są słabe. Po prostu, no jakby ciężko jest mi wyobrazić, zobaczyć to, jakby, okej, może efekty wybuchowe, może fragmenty związane z walką, laserami, mieczami świetlnymi i tak dalej, jakoś tam powiedzmy dają radę, ale mamy znów te paskudne potworki, które wyglądają jak jakieś gumopotwory z lat osiemdziesiątych z filmów science fiction. E, mamy bohaterów, którzy no często mają te twarze przekrzywione. Nie, nie, nie jest to dobra rzecz. Znaczy nie różni się to oczywiście od tego, co dostawaliśmy w poprzednich tomach, więc jakby poziom zostaje zachowany, no ale moim zdaniem ten tom absolutnie nie jest jakiś wybitny, niesamowity, jeżeli chodzi o aspekt rysunkowy. Tak więc, moi drodzy, oczywiście na sam koniec podstawowe pytanie, czy warto jest wydać okładko-, o, okładkowe czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za tom Darth Vader Cień Cienia?
Ech, jest mi ciężko naprawdę powiedzieć, znaczy nie, powiem szczerze. Jeżeli czytaliście poprzednie tomy i podobał mi się ten styl opowiadania historii, prowadzenia Dartha Vadera i jego relacji z innymi bohaterami, lubicie, jeżeli Vader co drugim zeszycie albo w każdym zeszycie nawala, naparza i jest, um, e, rzuca one-linerami i on jest super największy, to jest tom jak najbardziej dla was. To jest cały czas to samo. Jeżeli lubicie nawiązania do prequeli, jeżeli lubicie wątek Sabe, która próbuje w jakiś sposób wpływać na Dartha Vadera e, i w cudzysłowie ratować jego duszę, to jak najbardziej jest tom dla was. W innym przypadku uważam, że naprawdę ta seria nie jest godna naszej uwagi. Uważam, że jest to coś, co ma zbyt dużą proporcję tych badziewnych elementów do tych dobrych. Nawet jeżeli są jakieś wybrane rzeczy, które mogą sprawiać przyjemność, moim zdaniem jest ich zbyt mało, żeby przeważyć nad ilością głupoty, prostoty, em, takiej jakby badziewności, no przepraszam za to określenie, ale to, co momentami widzę w tej serii komiksowej, po prostu sprawia, że przecieram oczy ze zdumienia, bo już jestem zaskoczony, że po raz kolejny można coś takiego zrobić, albo w ogóle ktoś wpadł na to pomysł i ciężko jest mi brać tą serię komiksową na poważnie. Jednak jeżeli lubicie Vadera w takim wydaniu, jeżeli lubicie Sabę, no to moim zdaniem ten tom jest dla was. Jeżeli nie, no unikajcie raczej tej serii komiksowej szerokim łukiem, albo ewentualnie spróbujcie pierwszy, drugi tom i potem zdecydujcie sami, czy chcecie iść dalej. Tutaj moim zdaniem nie, ale mogę zrozumieć, jeżeli znajdą się osoby, które będą w jakiś sposób bardziej pozytywnie patrzyły na Cień Cieni. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejszą recenzję. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!